Mechumanie to zaawansowana seria autonomicznych androidów humanoidalnych stworzona w dawnych czasach, Tempus Antiquum. Ich pierwotnym celem było pełnienie roli cichych nawigatorów i technicznych asystentów na pokładach statków kosmicznych i w strategicznych placówkach planetarnych. Zaprojektowano tak, aby przypominały dzieci. Nadanie im tej formy miało głęboki cel. Załoga chętniej dbała o małego mechumana. Zazwyczaj nie wyładowywano swej frustracji na dziecięcej maszynie. Ich wygląd ograniczał w załogach chęć podejmowania ryzyka. Częściej odstępowali od brawurowych działań podczas misji. Niska postawa i brak cech dorosłości sprawiały, że członkowie załóg nie angażowali się w bliższe relacje z mechumanami. Mechuman swoim lalkowym wyglądem i dziecięcą posturą miał mniejszy wpływ na decyzyjność załogi. Było to zaletą w myśl ówczesnych ludzi, gdyż to człowiek i tylko istota ludzka miała prawo głosu. Ich drobna budowa idealnie pasuje do małych, ciasnych przestrzeni technicznych, mostków nawigacyjnych i do napraw wewnątrz systemów jednostek. Choć wyglądają, jakby posiadali delikatną, porcelanową skórę, to w rzeczywistości jest to syntetyczny materiał z subtelnym, matowym, metalicznym połyskiem, który prześwituje przy mocnym świetle. Ich dłonie i stawy są precyzyjnie wykonane z lśniącego, ruchomego metalu, przypominającego dłonie lalki artystycznej. Ta różnica jest natychmiast widoczna i stanowi ich znak rozpoznawczy. Mają syntetyczne włosy i delikatne, niemal idealne rysy twarzy. Ich oczy często świecą słabym, jednolitym kolorem, np. niebieskim lub zielonym, gdy aktywne są zaawansowane procesy myślowe mechumana. W wyniku uszkodzeń w pęknięciach na ich skórze widoczne staje się delikatne, miedziane lub srebrne okablowanie, zastępujące krwioobieg. Ich główną rolą jest przetwarzanie ogromnych ilości danych, nawigacja, taktyka, analiza zagrożeń. Posiadają wbudowane porty danych, pozwalające im bezpośrednio łączyć się z systemami statków. Programowo są zobligowani do niesienia pomocy ludziom, nawet kosztem własnej integralności. Jest to ich centralny, nieodwracalny program. Choć są zdolne do interpretowania i symulowania emocji, ich postawa jest zazwyczaj spokojna, skupiona lub lekko zaniepokojona, a ich procesy decyzyjne są czysto logiczne.
Obecnie wędrują po zrujnowanym świecie w poszukiwaniu żywych ludzi, którym mogliby służyć, lub bez celu, wykonując swoje pierwotne dyrektywy. Mechumanie nie starzeją się, ale ulegają korozji, uszkodzeniom i zużyciu systemów. Ich naprawy są często prowizoryczne, wykonywane resztkami starych komponentów. Niektórzy ludzie uważają je za błogosławieństwo, idealni, nie wymagający pomocy. Inni za upiorne relikty przeszłości. Ich wygląd lalki jest niepokojący lub po prostu uważają ich za użyteczny złom. Teraz samotne mechumany, zwłaszcza te, które straciły swoją załogę, często trzymają się razem, tworząc małe, zagubione grupy w postapokaliptycznym świecie.